Zbyt szczupłe.
Jakieś polecenia?
Ciekawe określenie, szczupłe.
Wyruszamy! Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Są jeszcze kmiecie? A jeszcze trzech. Hmm. Ile tych drzew tu zostało? No, niewiele. Jeszcze trochę to będą musieli tu zacząć chodzić po te drew- drzewa. Drzewa, a nie drewno. Co ja mówię? No.
Koniec z podatkami. Cóż, to całkiem miła odmiana.
Jeszcze jeden warsztat chcę zbudować. Ale ilość drewna mi na to nie pozwala niestety. Hmm.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
No, rekrutów. Też im... Nie, to chyba mówiłem, ale... Jeżeli nie, no to im więcej kmieci, to tym szybciej też to jedzenie ze spichlerza schodzi, to też... No, nie, nie polecam budować od razu tam na początku misji z trzydziestu chatek do tych kmieci, bo, bo może wam się gospodarka zawalić.
Potrzeba drewna.
No. Kurde. Nie wiem, jakie wojska tu atakują za pierwszym razem, ale powiem, że ta misja na pewno nie jest taka trudna jak ta poprzednia. No ale też nie można jej lekceważyć, że tak powiem. No bo... No bo tak. Też zależy, na jakim poziomie trudności gracie oczywiście. No. Jeżeli tam na łatwym, to tymi czterema, czy nie ośmioma łucznikami się powinniście wybronić, ale jeżeli nie, no to, to już trochę większy problem. Taka jedna blamka to chyba połowę kamienia pobiera, więc miejcie też to na
Potrzeba kamienia.
Czekamy na rozkazy.
uwadze. Ach, jak tam, no mąkę mamy. Tak, jeden młyn jest tak w stanie do około trzech piekarni od razu wyrabiać tej, tej mąki, więc jak tam z czasem, no gdzieś tu jest atak dopiero. Dopiero czy już tu.
Tak?
No już dziesięciu. No, jeszcze dziesięciu nie mam, no ale
Stan skarbca bez zmian, mój panie. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
myślę, że już mogę zrobić podatki.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Tak, teraz od wszystkiego będą podatki. A, dobra, zbuduję warsztat zamiast piekarni. No. Jak tam, no jeszcze każdy chyba po jednym przyniesie. Już będą musieli na ten, na tamtą stronę biegać.
No, tak jeszcze ze dwie piekarnie zbuduję i już wtedy już będę cały czas na warsztaty budował. No. Co tam kmiecie nasi powiedzą?
Dzień dobry, wasza wysokość.
Dzień dobry. No.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Dzień dobry. Nic ciekawego. O jedzeniu nic nie powiesz?
Dzień dobry, wasza wysokość. Dzień dobry, wasza wysokość.
Nie powiedzą nic. No i już się plony kończą pomału. Hmm. Dam, da, dam, dam, da, da, dam, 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 dam. Hmm, drewno znowu idzie. Tak też mm, pamiętajcie, żeby zostawić trochę tego drewna, bo musicie mieć z czego łuki produkować, więc jeszcze jedną piekarnię zbuduję. No. I teraz tylko produkcja łuczników. Produkcja. Ym, rekrutowanie. No. Kurde. No i tu jedno drzewo tylko. Nie, dwa zostały. Jedno takie już leżące. Potem będzie już trzeba oszczędzać drewno. Drewno będzie na wagę złota. Hmm. Ty co powiesz?
Stara Mućka zachowuje się jakoś dziwnie, panie. Podobnie jak i reszta krów.
Prawdopodobnie gdybyśmy mieli teraz te mm, farmy mleczne, to by nam krowy pozdychały.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
No nie wiem, o jakiej mućce on mówi, jak tu nie mamy farm mlecznych. O, tu jeden jeszcze do, dorobi drewna, to, to zrobimy jeszcze jeden warsztat.
Potrzeba drewna.
O, nie wiem, czy pokazywałem tego easter, y, buga, ale jak mamy dziecko na murze, o, albo na jakimś wysokim obiekcie, to ono tak podskoczy. Jak sobie tak lekko spłaszczymy obraz. I teraz patrzcie. O, tak. Na murze tego nie widać. Ale na wieży to lepiej widać, albo na siedzibie. Tak. O, ośmiu już jest.
Łucznicy w gotowości.
trzynaście. Tak mało. Ale gry na razie nie chcę zbytnio przyspieszać, ponieważ no.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
No bo tak. Jak tam kamień? szesnaście tylko, no ale tutaj sobie trochę opan opancerzę mur.
Um, oblankuje, o. Bo opancerzyć nie da rady. Tak jak opancerzona zbroja. Też taki tekst słyszałem.
Zapasy kamienia są zbyt skromne, sir.
Opancerzona zbroja. No. Jeszcze chyba wejdzie, no. Weszedł kawałek. Tak. Pogrubię trochę mury. Chyba ktoś mi zaraz do pokoju wbije. No, jak co, to się przygotujcie na cięcie, ale nie zapowiada się chyba.
Czekamy na Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Więc tak uprzedzam już zawczasu, że może być cięcie, może wystąpić gwałtowne cięcie. Se zaszalejemy cztery te. No, albo mogę tego żałować, ale no
Czekamy Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
jednego, znaczy się, o kurde. Nie mogę, bo nie będę miał drewna. To są jeszcze dwa łuki, nie trzy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Aj.
Czekamy na rozkazy.
Ale te kmiecie zawsze tak wychodzą z tego pałacu i tak klękają. A które to dziwnie jest zrobione. Na przykład w twierdzy dwa to już kmiecie z domu wychodzą i tu do tego ogniska przybiegają. A...
Czekamy na rozkazy.
No ale...
Wiadomość od szczura.
O, zaraz będzie atak.
Och, trzeba chyba pomyśleć o odwrocie. Po co mam się potem przed kimś płaszczyć?
No będziesz się płaszczyć, będziesz.
Już tam zmierzamy. Jakieś polecenia?
Ilu jest?
Czekamy na rozkazy.
Dwunasta. No myślę, że się uda obronić.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Tak chyba jeszcze katapult nie będą mieli, ale będą, będzie miał drabiniarzy na dziewięćdziesiąt procent.
Czekamy na rozkazy.
No.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Drabiniarz to bardzo słaba jednostka, ale jak postawi drabinę, no to
Tak? Ruszamy natychmiast.
nie mamy niestety y, włóczników, żeby... Bo włócznicy mogą od, odpychać drabiny na murach, ale jeżeli ich nie ma, no to już jest gorzej. Nie ma kto wtedy drabiny odepchnąć. Dalej idzie drewno. No jest, dobra.
Wojska szczura atakują.
Gdzie? Stąd, dobra.
Łucznicy w gotowości.
Wbijać tu. Tu jeszcze nie pogrubię. Ajajaj. O. I tu. No. Gitara.
Mój łuk będzie ci służył. Wyruszamy. Już tam zmierzamy.
No. Ilu jest? No niewielu. Ale już mają katapultę, aj.
Może być ciężko.
Mój panie.
Mamy zasięg? Nie mamy. A oni mają niestety.
Ruszamy natychmiast.
Tak.
Potrzeba kamienia.
Kamienia też nie mamy. Jakbyśmy mieli, to byśmy pogrubili jeszcze. Ja bym pogrubił. W spichlerzu się chyba już miejsce kończy.
Jakieś polecenia? Wyruszamy.
Ci drabiniarze chyba. Zabić ich. Drabiniarzy walcie, jełopy.
Strzały gotowe.
Z tego jeszcze.
Karbować strzały.
No.
Już tam zmierzamy.
Odwrót. No. To było dość łatwe. Tak, w tej misji to nawet na katapultę już nie patrzcie, tylko już patrzcie, żeby tylko zabić tych łuczników i włóczników, bo, bo wtedy no katapulta to aby mur zniszczy, a jak się dobrze będziecie bronić, to, to sobie pójdzie w końcu.
Czekamy na rozkazy. Tak? Ruszamy natychmiast. Wyruszamy.
<laughs> Pójdzie sobie.
Łucznicy w gotowości.
No. No tu widzicie, już idą na drwali. Ale myślę, że drwal
Stara włóczka zachowuje się jakoś dziwnie, panie.
się wybroni. No nie wybronił się.
Podobnie jak i reszta krów.
Odparliśmy ataki wroga.
Łucznicy też ani w katapultę już nie walą, bo nie strzelają do niej. Bo nie ma sensu po prostu. No. O. Trzeba zreperować ten mur.
Potrzeba kamienia.
Najłatwiej jest się obronić, jak z tej strony atakują, bo tu tylko ustawić jednostki. O, pies. Aj, nie ten guzik. Chciałem go tak, tak wyrzucić.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
No. I tak się powiększają, więc... A nie będę podwyższał podatku, bo nie ma po co.
Czekamy Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Za mało drewna, mój panie.
Drewno. Za mało. Ten już niesie trzeci kłodę.